Dzień dobry, drodzy Państwo, piękny zachód słońca na wsi, a my właśnie po raz kolejny zwozimy plony ze wsi do domu, z naszej uprawy, z naszej działki wiejskiej. E, tutaj mamy pomidorki zebrane z naszej nowej szklarenki, model ogórek, którą, której budowę pokazaliśmy na naszym kanale. Tutaj papryka słodka, też z tej szklarenki. Ogórasy, część zbioru też z tej szklarenki. Tutaj z tunelu mamy pomidorki koktajlowe. Beata już zaczyna sobie zwozić do domu przesuszoną cebulę do przerobu i na bieżąco sobie wykopujemy różne odmiany marchewek kolorowych na soki. Drodzy Państwo, no jak widzicie, w bagażniku leży kupa, kupa kasy, mówiąc brzydkim słowem. Przy dzisiejszej inflacji, no to naprawdę jest to, wbrew pozorom, majątek. No i też, drodzy Państwo, warto, warto uprawiać własne warzywa, warto uprawiać własne jedzenie. My znamy dokładnie całą historię uprawy tych warzyw, od nasionka, przez sadzoneczki, które sami tworzyliśmy, po tak naprawdę, drodzy Państwo, zbiór i przetwarzanie. I będziemy dokładnie wiedzieć, jak z tych warzyw zostały zrobione przetwory, bo przetwory robimy sami, czyli jesteśmy tak zwanymi słoikami i jesteśmy z tego bardzo, bardzo dumni. Drodzy Państwo, uprawiajcie własne jedzenie, uprawiajcie własną zdrową żywność. Bardzo polecamy Wam stosowanie metody integrowanej produkcji warzyw, czy też metody ekologicznej uprawy warzyw. Naprawdę będziecie zadowoleni i będziecie przede wszystkim wiedzieć, co jecie. Pamiętajcie, wszystko, co przechodzi przez nasze ręce, przechodzi przez najbardziej restrykcyjną kontrolę, naszą kontrolę. Nikt tak nie kontroluje jak my, bo my to jemy, drodzy Państwo. Nikt inny. My, nasze dzieci, nasze wnuki, kto ma. Dlatego to jest potęga ogrodnictwa. Umieć uprawiać własne warzywa, własne jedzenie. Do tego się oczywiście dochodzi z czasem, ale warto. Zwykle tego nie robimy, ale zapraszamy Was do naszego domu. Zobaczcie sobie tylko, jak wygląda przedpokój. No jest mały zakład przetwórczy, mała kuchnia, ale musi sobie po prostu poradzić z przetwarzaniem tych wszystkich skarbów, które po prostu dał nam ogród. Jest tego mnóstwo, ale bardzo się z tego cieszymy. Nic nie musimy kupować.